Cześć i strzałka. Jestem Bombel na przystanku. Bo siedzę właśnie tu i dlatego na przystanku.
Ja nazywam się Monika Babula i założyłam grupę teatralną PLEMIĘ. Natomiast to jest Mariusz Laskowski, który również dołączył do grupy teatralnej PLEMIĘ i jest reżyserem spektaklu Bombel Nahacz.
Przychodzą po domu, szukają niby kupca, niby tego, tamtego.
Ładny panie i tani. Normalnie, panie, okazja.
Jeszcze do tego dywanu dorzucą gratisowo pierścionek z nierdzewnego złota. Człowiek się zastanawia, mówi wreszcie.
Nie. Jest to historia człowieka, który uwielbiał siedzieć na przystanku w Gładyszowie i gadać do ludzi. Kochał ludzi, lubił z nimi rozmawiać, lubił dzielić się opowieściami ze swojego życia. A Mirek Nahacz, który z tego przystanku z Gładyszowa jeździł do liceum, do Gorlic, słuchał tego Bąbla i kiedy już był w Warszawie, kiedy studiował, przypomniał mu się ta fantastyczna postać, ten kpiarz, ten taki wiejski filozof, który pijąc browarka właśnie toczył opowieść.
Podeszliśmy z Pieckiem, a on zastukał. I pamiętam, że mało drzwi nie odleciały, ale w końcu ktoś na mnie otworzył i wtedy coś mnie tak strasznie ukuło w środku i mi się moja świętej pamięci matka przypomniała.
Znaczy, taki pomysł z Moniką mieliśmy, robiąc ten spektakl, żeby jeszcze raz spotkać nieżyjącego już Mirka i żyjącego Bąbla, jeszcze raz ich spotkać właśnie, ale na scenie, na scenie.